O ku... Szanowni Państwo, czas na film! Chojrak Tchórzliwy Pies! W roli głównej Chojrak Tchórzliwy Pies! Porzucony za młodu został przygarnięty przez Muriel, która mieszkała na farmie ze swoim mężem Eustachem Motyką. W ich rodzinnym miasteczku grasują straszydła. Tylko Chojrak może obronić swoją przerażoną rodzinę.
Głupi kundel, ja się niby boję?
Spierdalać mi z drogi, skurwysyny! Nie widzicie, że pracuję? Proszę mi kuźwa nie przeszkadzać w tej chwili. Proszę, to jest moje upoważnienie do kopania tutaj tunelu.
Co ty kurwa pierdolisz? Ty kurwa nie umiesz pisać, czytać i w ogóle jesteś popierdolony. Ja tu jestem kurwa pan Sowa, ja mam zawsze rację.
Ty jesteś kuźwa pedał, a nie pan Sowa. I zejdź mi kuźwa z drogi.
No, kurwa, ja pan pedał, ty jesteś fiut jebany i nie masz jajek. Zobacz kurwa lepiej co Kubuś zrobi.
Skurwysyn, jak on tu wlazł?
Obyś zdechł, wyprowadzam się do mamy, podpisane nienawidząca cię żona. Cóż, chociaż jedna dobra wiadomość.
You must change. Do not play with your destiny.
Co kurwa?
You must find...
Wiesz, że jaszczurki nie mają zewnętrznych cech płciowych?
Co ty gadasz?
Jaszczurki nie mają kutasa. Czy stąd wzięła się twoja ksywka?
Spierdalaj! Jak mogę służyć, żebyś mi zapłacił? Przynieś mi tu teraz pieniądze czołem! Coś byś chciał?
Przykro mi.
Pospiesz się i kup się coś!
Nie jestem zainteresowany.
Niewierne! Rozbija samolot na twojej matce!
Nie zabijaj mnie, jestem dziewicą!
Proszę, dziękuję. To nie jest galeria, żebyś gapić! To będzie dziesięć dolarów.
Jaja sobie robisz!
To jakiś żart? Wróć, jak będziesz miał kasę! Proszę, zachowaj spokój, albo zadzwonię do wujka Osamy! Dziękuję za twą nieczystą wizytę! A teraz wynocha! I zapraszam ponownie!
O czym tak pierdolicie? Floyd mówi, że nie lubi strzelać minety. Drexl, każdy czarnuch mówi, że jak dupczy, to nie lubi minety. Podobno. Big D, walisz patelnię? Jasne, skurwysynu, liżę jak podleci. Cipę, cyce, wszystko, co się kurwa da. Ja bym nie polizał żadnej cipy, ale gdybym nawet lizał, to na pewno nikomu bym o tym nie powiedział. Zajebiście bym się wstydził. Ty czarnuchu, palisz tyle tego świństwa, że pierdolnąłbyś jeszcze większe głupoty. Któregoś dnia pociągniesz nawet czarnego druta.
Odpierdol się, wszyscy jesteście pojebani.
Szkoła? Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział.
Co jest w garnku?
Zupa z elfów i cebuli. Dobra, chcesz jeść?
Nie lubię cebuli.
Głupiś. Elf z cebulą dobry, jak pomidor.
Nigdy nie zostawisz mnie, nigdy nie opuścisz mnie, nigdy nie zostawisz mnie. Kurwa, sfałszowałem to gówno jebane.
Poczekaj, muszę, muszę się napić. Kurwa.
Kurwa. Kurwa.
Kurwa. Kurwa. Dupa, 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 gówno, chuj. Pipa!
Rozepnij rozpora! Potargam ci wora!
Pentagram, w dupie cię mam i na ciebie sram.
Paka, Milek! Jeb z dzidy! Jeb, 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 jeb! I na koniec zabratowy jeb!
No kurwa, znowu Witron.
Rocket Fuel zaleje. Ja pierniczę działa.
Kat się nie mieścisz z tą swoją łapą.
To tylko łapy weź. Siła!
Jasiek, wiedziałem, że wrócisz.
Więcej kalorii, więcej ciężaru i nie ma upierdalania się.
Ania, już jestem! Aniuś! Anka, przyjechałem!
No jestem.
Aniuśka, An, An, Aniuś... A. Za coś ty się przebrała.
Za Borysa Jelcyna. O co ci chodzi?
Anka, dzwoniłem do ciebie trzy godziny temu, że idziemy na moją imprezę firmową, gdzie mam dostać nagrodę. A ty jesteś, ty, ty, ty jesteś...
No, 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 co ja jestem?
W dupie!
Słuchaj, czy ty myślisz, że ja tutaj siedziałam i drapałam się po tyłku? Ja się robię!
Hej, żołnierzyku, a co to na przepustce?
Misiu, zrobić coś do picia?
Zrobić.
A co?
No masz. Kakao.
Na ciepło czy na zimno?
Na zimno.
Cześć, kim jesteś?
Lesbijką.
Yy, co to znaczy?
Jak się budzę, myślę o seksie z kobietą. Jak jem śniadanie, to myślę o seksie z kobietą. Jak idę do pracy, to myślę o seksie z kobietą. Jak jem obiad, to myślę o seksie z kobietą. Jak wracam do domu, to myślę o seksie z kobietą. Jak zasypiam, to myślę o seksie z kobietą. A ty kim jesteś?
Ja tu przyszedłem, cholera, bo myślałem, że jestem kowbojem, ale, ale to teraz to wiem, że ja jestem lesbijką.
Czy ty jesteś normalny? Czemu nie maziasz w pedale?
Nawet kotek mazia. Kotek, kotek, kotek. Nadal nie maziasz, paszteciarzu. Ja się tu kurwa produkuję, a ty jak sarenka bez nóżek. Oczy kurwa jak marzenie, nadal leżysz w swoim jebanym rowie.
Wyjazd stamtąd, bo będzie wpierdol, sarenko.
Masz tu żółty, kurwa, niebieski, zielony, gruby pędzel, chudy pędzel, o chuj nie to, nie to kurwa, cofnij, cofnij, cofnij. Ahaha, ktoś powiedział, że narysowałem flagę, przecież to jest jasne, że to wesołe F z rączkami, wy jesteście wszyscy adoptowani, banda kocich członków. Chodź do nas, chodź do nas, chodź do nas. Jest fajnie.
Nie mam, nie poczekaj chwilę, nie mam nic! Nie ma nikogo w domu, idź do kogoś innego!
Wait right here.
Kurwa, pojebany! Naprawdę mi z***ał. O Jezu, chyba mi krew leci. Kurwa, osiłek niewyżyty. Zjedź sobie w kiblu na ręcznym, to trochę ochłoniesz, a nie ludziom krzywdę robisz. Baranie.
Sorry, chciałem, żeby było bardziej realistycznie.
Ty naprawdę mu z***ałeś. Aż ja stamtąd słyszałem takie tempy. Jeb. No przecież mówię, że mi za***ał.
Pakuj, Janusz, pakuj jak do japy. Ech, ech, dawaj, malutki, dawaj. Spoć się dla mnie, siłaczu. Zajeździ to żeliwo na śmierć. Ech, ech, ech.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz!
Uwaga! No kurwa salto!
Jestem hardcorem.
Żyję. O ja, jak banią wypierdolił.
Kurwa, ja już nie skaczę.
Aż mi się srać zaczęło.
Przepraszam, a kim pan jest?
Kto, ja? Ja, proszę pana, jestem reżyserem kina akcji.
O, to zobaczy pan niezłą akcję.
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść.
Czytał Tomasz Knapik.